Reyhan i Emir zostali zamknięci w opuszczonym domku, w którym Vural przetrzymywał Reyhan. W 32 odcinku serialu Przysięga postrzelony Emir jest w coraz gorszym stanie. Sprawdź, co wydarzy się w 32 odcinku Przysięgi. Emir, Gökberk Demirci, przyjechał na pomoc Reyhan, Ezge Yagiz. Został postrzelony przez Vurala, który uciekł i zamknął małżonków w opuszczonym domku. Cemre, Ceyda Olguner, zaczęła namawiać Cavidan, Gül Arcan, aby zawiadomiła policję. W 32 odcinku Przysięga Emir jest w coraz gorszym stanie i musi przejść operację. Reyhan bardzo się o niego martwi. Zafer pomaga Cavidan szukać Emira. Niestety, nie ma dla niej dobrych wieści. W końcu, zdesperowanej Reyhan udaje się wyłamać drzwi i sprowadzić pomoc. W szpitalu Emir od razu jest przewieziony na salę operacyjną. Kemal, Canverel, ma pretensje do Leili, Munise Özlemestirk, że rozmawia z dzieckiem o matce, choć to zakazany temat. Kłótnie słyszy Masal, Cansin Minagir. Kiedy Kemal zostaje sam, dziewczynka podchodzi do niego i zaczyna mówić. Lejla chce odejść, ale Kemal jej nie pozwala. Suheyla jest pod wrażeniem przemiany Masal. Reyhan czuwa przy mężu. Mówi, że mu wybacza. Przysięga odcinek 32. W czwartek, 17 października 2019 o godzinie 16:05 w TVP1. Sprawdź program TV.